Feel the light.
Marka Jezus, czyli nasza podróż w Ewangelię Świętego Marka. To już siódmy odcinek, kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Idziemy tak powolutku, zaraz zobaczycie, że ciągle jesteśmy w pierwszym rozdziale, no ale właśnie dlatego, żeby poznać Jezusa takiego, jakiego nam ewangelista Marek przedstawia. Dzisiejszy fragment Ewangelii to jest ciągle pierwszy rozdział, wersety od 21 do 34, więc dość długi tekst, nie będę go znowu czytał, znowu Was zachęcam, żeby otworzyć samemu Ewangelię i go sobie przeczytać. I to są następujące sceny. To jest taki moment, kiedy Jezus z tymi świeżo powołanymi uczniami przychodzi do Kafarnaum, głosi w synagodze i ludzie są pod wrażeniem, że głosi jak ktoś, kto ma moc, a jak ktoś, kto ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Później w tej samej synagodze objawia się człowiek jakiś opętany przez nieczystego ducha. Jezus go uwalnia od tego ducha, mówi do tego ducha: zamilcz i wyjdź z niego, i rzeczywiście zły duch nie ma opcji, musi po prostu wyjść z tego człowieka. Bezpośrednio po wyjściu z synagogi Jezus idzie do domu Szymona i Andrzeja. Są z nimi Jakub i Jan, czyli Jezus znowu razem ze swoimi uczniami idzie do domu jednego z tych uczniów i tam od gorączki uwalnia teściową Szymona Piotra. I jeszcze później jest taka scena, kiedy już wieczorem tego dnia masa ludzi ściąga, całe miasto, pisze ewangelista, przyszło do tego domu Szymona i Jezus tam posługiwał. To już było po zachodzie słońca. Przynosili do niego chorych i opętanych. Całe miasto się zebrało u tych drzwi. On wielu cierpiących uzdrowił na różne choroby, usunął wiele demonów. Demonom nie pozwalał mówić, bo go znały. Moi drodzy, to jest bardzo ciekawe. W Ewangelii Świętego Marka to jest taki pierwszy pełny dzień publicznej działalności Jezusa. I bardzo ciekawe jest to, że w tej Ewangelii, to jakie rzeczy Jezus robi. Jezus głosi w synagodze w Kafarnaum, później uwalnia od demona, uzdrawia z gorączki i później przychodzą do niego całe tłumy i on tym tłumom też posługuje charyzmatami uzdrowienia i uwolnienia. I tym jest wypełniony cały dzień Jezusa. I moi drodzy, to jest bardzo ciekawe, że lwia część Ewangelii Świętego Marka to są właśnie znaki, które robi Jezus. Czyli znów ten pierwszy rozdział Ewangelii Marka to jest taki, jakby święty Marek w tych pierwszych wersetach chciał powiedzieć: ja już teraz wam pokażę jak w pigułce, kim jest Jezus, żebyście się tak na jednym rzutem oka, tak to nazwijmy, zapoznali z tym kimś, kto jest Jezus, pierwszą dobrą nowinę, radosną nowinę o nim usłyszeli i żebyście się zdecydowali, czy iść dalej, czy nie.
Czy chcecie tego Jezusa poznać, czy nie? To jest zaproszenie skierowane ze strony Marka. I Jezus, którego będzie nam święty Marek pokazywał, to jest Jezus, który głosi, to jest Jezus, który uzdrawia, to jest Jezus, który uwalnia. Następna ciekawa rzecz jest taka, że Jezus posługuje ludziom, których nie zna, tym, co się zebrali w synagodze. I Jezus wchodzi do domu Szymona Piotra. Wchodzi do domu. W ogóle dom Andrzeja i Szymona, ten dom, gdzie teściowa Piotra leży w gorączce, dom, w którym jest choroba, nie jest miejscem, od którego Jezus jakoś ucieka. My tak myślę normalnie, zwłaszcza teraz <laughs> po tym doświadczeniu koronawirusa, to jakoś to wiemy, że dom, w którym jest gorączka, dom, w którym jest jakaś choroba, to no dobrze, możemy pójść tam usłużyć, ale zasadniczo to nie jest miejsce, które nas jakoś przyciąga. Co najwyżej w ramach służby tam idziemy. A Jezus bez żadnego skrępowania idzie do domu, w którym jest choroba. Wchodzi do tego domu, ingeruje w te też jakiś rodzaj relacji, które tam są. W ogóle to warto zauważyć, że Jezus przychodzi do braci, powołuje braci. Powołuje ich w miejscu ich pracy, więc w tym poprzednim naszym rozważaniu Jezus wszedł do miejsca pracy tych ludzi, a teraz wchodzi do ich domu. Czyli Jezus to nie jest jakiś ktoś, kto zadawala się wejściem w jakiś wycinek <laughs> życia swoich uczniów. On jakoś wchodzi w całe życie uczniów. Także w tą przestrzeń taką intymną, jaką jest dom. I też jest bardzo ciekawe to zjawisko, że dom, który był domem choroby, staje się nie tylko miejscem uzdrowienia teściowej Piotra, która wstała i usługiwała, ale staje się domem uzdrowienia dla całego miasta. Wieczorem, jak już zaszło słońce, całe miasto tam przyszło. Wielu znalazło uzdrowienie, wielu zostało uwolnionych. Przyjście Jezusa do jakiejś rzeczywistości naprawdę tę rzeczywistość przemienia. Jezus porządkuje ją według Bożego Królestwa, sprowadza Boże Królestwo w to miejsce, gdzie jest zaproszony, gdzie przychodzi. Chodząc dzisiaj sobie z tą Ewangelią, patrzmy, takie sobie, zróbmy porównanie. Synagoga to taka nasza parafia albo nasza wspólnota, a teściowa Piotra, ten dom, to też nasz dom. I zobaczmy, czy może chcemy zapraszać Jezusa i do tej naszej synagogi, w cudzysłowie, i do tego naszego domu. Jeśli chcemy, to sobie dzisiaj chodźmy i mówimy: Jezu, przyjdź do mojej wspólnoty, przyjdź <laughs> do mojego domu. I w ciągu dnia, w różnych momentach, kiedy będzie nam się ta Ewangelia przypominać, to zachęcam, żeby właśnie tak Jezusa do siebie zapraszać. Więc kochani, miejcie piękny dzień. Przypominam, żeby subskrybować nasz kanał, dać jakiegoś kciuka w górę, napisać jakiś komentarz, dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W opisie też znajdziecie link do możliwości zapisania się na powiadomienia w Messengerze. Wtedy będziecie otrzymywać te powiadomienia, że kolejne odcinki naszych spotkań Marka Jezus zostały opublikowane. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Feel the light.